Oho, widzę, że bujać się to ty potrafisz.
Dopiero się rozkręcam. Zobacz. Wow! Ups.
Świetne lądowanie.
Ojej! Jeszcze nigdy nie widziałam takiej bransoletki!
Ja też nie. Jest bardzo ładna.
Bransoletka przyjaźni. Robi się je dla przyjaciół.
Samemu? Ojejciu, pokażesz nam jak?
Jasne.
Ekstra!
Hmm, z czego je zrobić?
Poszukajmy materiałów w lesie.
Juhu, jaki dobry pomysł. E, a może lepiej...
Na razie, drzewko! Do zobaczenia!
O, no dobrze, na razie.
Używając różnych kolorów, można tworzyć wzory.
Uuu, cudownie! Jak mam to zacząć?
O tak! W przód, do tyłu i supełek.
Ale fajnie!
Jak tam masz więcej materiałów, Barbie?
Oj, nie widziałam, że to nadal rośnie, wybacz.
I gotowe!
<laughs> Ojeju, ale ekstra! Czekaj, a co to?
Spadochron przyjaźni!
Bardzo oryginalny.
Tak mi się spodobało wyplatanie, że aż mnie troszeczkę poniosło. Oj. A teraz wiatr mnie poniósł bardziej niż troszkę.
Złapię cię, loczko!
Ojej! A teraz obie nas porwało pod niebo!
Chelsea! Nic się nie bój, Chelsea!
Spokojnie, nie będę! Tu jest fajnie! Czy truskawkowe misie cieszą się na przejażdżkę łodzią wokół cukierkowego pałacu? Gdzie one są tak w ogóle?
Wysłałam im zakręcone jagodowe zaproszenie. Ale wiesz, jakie są te misie.
<laughs> Głodne.
<laughs> Któryś mógł przecież zjeść zaproszenie. Chodźmy lepiej do jaskini landrynek. Ciekawe, czy misie się już szykują.
Słuchajcie, miśki, może się pobawimy szybko w chowanego. Musimy się stawić w pałacu dopiero za parę minut.
O, za parę minut? To po co mnie już obudziliście? Jestem taki śpiący.
Wszyscy się chowają. Ja będę szukał. No.
Niedźwiadki! Czas na wycieczkę! Honey, zaczekaj! Honey!
No tak, dzień doberek.
Wybacz, nie chciałyśmy ci przeszkadzać.
Nie ma za co. Jestem Bary, miś truskawkowy, bardzo wyjątkowy.
<laughs> Żartuję, po prostu lubię ten rym.
Cześć, jestem Chelsea. Jak to możliwe, że się nie poznaliśmy?
Tak to, że jestem tu nowy i nawet jeszcze nie poznałem innych truskawkowych misiów. Ty musisz być jagodową księżniczką Barbie.
Zgadza się.
A słyszałeś, że Barbie zabiera wszystkie misie na przejażdżkę łodzią po mandarynkowej rzece?
Jak tylko znajdziemy misie, pójdziemy razem do pałacu. Pójdziesz z nami, Bary?
No ba, jeszcze nigdy w życiu nie płynąłem łódką, ani nie byłem w pałacu. Jupi! Uhuhu.
No to chodźmy ich poszukać.
Szybciej będzie słomkową zjeżdżalnią.
Słomkowa zjeżdżalnia? Coraz więcej cudów jednego dnia.
Ojejku, czy to jajka błyskokuli?
Tak, cały tuzin. A wedle mojego błyskometru wyklują się bardzo niedługo.
Od dawna w naszym królestwie nie wykluły się małe błyskokuleczki.
O, będą takie słodziutkie.
Słodziutkie na pewno, ale też ruchliwe, ciekawskie i pełne energii.
To całkiem jak ty, Honey. Znaczy, jak byłaś malutkim szczeniaczkiem.
Chelsea, skoro masz doświadczenie z maluchami, mogę cię prosić o przypilnowanie ich, bo muszę się zająć klejnotami.
Mnie? Jasne, szafirko. Z radością.
Nie, nie mogę o to prosić. Mogą się zaraz wykluć.
Nic nie szkodzi, dam sobie z tym radę.
Pomogę. Ojej, uwielbiam je.
Świetnie, potem do was wpadnę. No to na razie. O, byłabym zapomniała. Błyskokulątka nie mogą zmoknąć przez kilka tygodni. To uszkadza im brokat. Gdyby się wykluły przed moim powrotem, dopilnujcie, żeby było im sucho. Trzymam kciuki!
Niepotrzebne kciuki, damy radę. Prawda, Barbie?
E, Chelsea, chodź tutaj i zobacz.
Jaki słodziutki! I jeszcze jeden!
Ojejku, aż dwanaście małych błyskokulątek.
O, jakie one mądre! Od razu umieją mówić i chodzić. Honey, czekaj! One są małe! Wracajcie! Dokąd one idą?
Powinnyśmy je dogonić.
Hej, daj mi więcej obłoczków!
Tyle wystarczy?
Dzięki!
Wesoło tu macie. Co dzisiaj robicie?
Królowa Barbie poprosiła wszystkich w krainie tęczy o zrobienie rzeźby z chmur.
O posąg skrzydlatego jednorożca. Ale coś mi tutaj Nie wychodzi.
Hej, Chelsea! Proszę, pomarańczko.
Cześć, Barbie. Ja też mogę rzeźbić?
Oczywiście. Najładniejszy jednorożec trafi na stałe do wystawy rzeźb w ogrodzie.
Widziałam go raz. Znaczy skrzydlatego jednorożca.
Pewnie ma srebrne skrzydła, fioletowy ogon i róg zrobiony z brylantów.
Nie zupełnie, ale i tak był cudny. Nie pokazuje wam się?
Nie, jest zbyt płochliwy. Rzadko go widujemy.
A zatem niech każdy użyje wyobraźni i stworzy jednorożca swoich marzeń.
Wszyscy z drogi! Zwycięzca ląduje! W swych licznych podróżach widywałem skrzydlatego jednorożca setki razy.
Setki?
No dobra, może i nie setki, ale widziałem. Więc nikt nie zrobi lepszej rzeźby niż ja.
Dobrze, Notto. Pokaż, co potrafisz. Zaczynajcie!
O! <laughs>
Aha, ten róg świetnie pasuje.
Widziałem jednorożca i róg był znacznie większy. O taki!
Ale mnie się podoba taki róg. Co o tym myślisz, Pomarańczko?
Sama nie wiem, co myśleć. Każda rzeźba jest inna. Gdybym tak mogła zobaczyć prawdziwego jednorożca.
To jest doskonały pomysł, Pomarańczko. Zaprosimy skrzydlatego jednorożca do pałacu.
Bo kiedy zobaczymy, jak dokładnie wygląda, zrobimy lepsze rzeźby.
To nie będzie konieczne. Znaczy, nigdy go nie znajdziecie. Po co go szukać?
Na pewno znajdziemy. Co ty na to, Chelsea?
Tak, chodźmy!
Cześć, Chelsea. Dobrze, że jesteś. Młode księżniczki właśnie robią latawce.
W krainie tęczy!
Coś dźwięczy.
I gada, że dziś latawców parada!
Latawce z krainy tęczy? Na pewno piękne i mocne. Jak je robicie? Wykorzystujecie swoje moce?
Mhm, <laughs> pewnie. Mój to lodowa fontanna.
O, jakie to śliczne!
A ja zrobię latawiec bukiet światła.
Wspaniały!
Ojć, przepraszam bardzo.
Nie martw się, naprawię go.
Wow!
Super!
Barbie, zrobimy razem latawiec?
Jasne. Planowałam wyrzeźbić kształt syreny z chmurek.
I może zrobimy jej włosy ze wstęgi tęczy.
<laughs> Jaka burza mózgów! Tak się mówi na zgłaszanie dobrych pomysłów.
Mam przeczucie, że dzisiaj czeka nas sporo burz. Co się dzieje, Hani? Wow!
O! Oto ja, książę Notto! I mój super spektakularny, ekstra ekstrawagancki latawiec! Co wy na to?
Eee, wiesz, jest bardzo...
Jej! O! O! O!
Ojejku! Nie do wiary, wezmę udział w igrzyskach w Krainie Tęczy.
Wszyscy z Krainy Tęczy przyszli popatrzeć.
Witam zawodników! Mamy tu fruwające tablice wyników.
Chwila! Chyba nie zaczniecie bez najlepszego gracza.
Cześć wszystkim! Będę waszą sędzią. Pora wybrać drużyny.
Ja do swojej wybieram czerwoną i zieloną.
O, dzięki!
Ale miło.
Dobra. Ze mną pomarańczka i żółta.
Jesteśmy razem!
Na pewno wygramy!
Różowa, fioletowa! Nie myślcie, że zostałyście tutaj ostatnie, bo będziecie pierwsze w tych igrzyskach!
Może jeszcze przypomnimy wszystkim zasady. Popatrzcie na środek boiska.
Dzień dobry, widzowie i zawodnicy! Jestem nim niesamowity, wasz komentator. Popatrzcie na latające tablice.
Ale super!
Każda drużyna ma tęczową bramkę. Bramki stoją wokół boiska. Na szczycie każdej bramki znajduje się otwór. Waszym zadaniem jest wrzucenie tęczopiłki do bramki. Jeśli uda wam się wypełnić całą tęczę, wygrywacie!
<laughs> Spójrzcie!
Spokojnie, Hani. To nie jestem ja. To tylko znak, że bramka jest nasza.
Piłek można dotykać tylko kijkiem, a to wasze pojazdy.
Zawodnicy, teraz macie chwilę, by zaplanować strategię. Za chwilę rozpocznie się mecz!
Bez obaw! Nie ma opcji, by Chelsea i Barbie nam dorównały, skoro ja jestem kapitanem. No, pokażcie bojowe miny. Może lepiej opracujemy inny plan.
Chcę, żebyście się skupiły na wygranej. Na pewno dacie radę.
Hurra!
Co tam wynik? Najważniejsza jest dobra zabawa.
Słuchajcie, zawodnicy! Zbiórka na centralnym tęczopolu. Dobra? Zaczynamy! I trzy, dwa, jeden! O!
Barbie, Chelsea, nie uwierzycie! Księga zaklęć zniknęła!
Jest potrzebna do zaklęcia przeciwności. Nie wiem, czy słyszałaś. Chcemy zmienić dzień w noc, żeby zobaczyć deszcz spadających gwiazd.
Jeśli znajdziemy księgę zaklęć...
Spokojnie, pożyczyłam księgę księciu Notto. Chciał się nauczyć robić gwiezdny pył.
Z drogi wszystkie czworonogi! Książę Notto nadchodzi! Wpadłem tylko oddać waszą księgę zaklęć. Pa, lecę!
Dzięki, Notto. Zostań z nami. Poszukajmy zaklęcia.
Wiecie, muszę już lecieć. <laughs> Dosłownie, mam plecak odrzutowy.
Notto, stój! Nie chcesz zobaczyć zaklęcia przeciwieństw? Księżniczki chcą zamienić dzień w noc.
To znaczy musimy wyjść na zewnątrz.
E, to ja zostanę tutaj i, no wiecie, popilnuję księgi.
O, dzięki, nie trzeba. Nikt nigdy nie przeszkadza w bibliotece. Chodźmy. Wszyscy gotowi?
Weź całą mą magię, weź całą mą moc i siłą przeciwieństw zamień wnet dzień w noc.
O, wciąż jest dzień.
Ale jak to możliwe?
Przecież wypowiedziałyśmy zaklęcie. Ale może z błędem. Sprawdzę to jeszcze w księdze zaklęć.
Pójdę po nią.
Idę z tobą.
<laughs> Mleczek goni Honey. Wszystko na opak.
O.
Mleczku, tak długo przebywałeś z Honey, że mówisz jak ona. Co u ciebie? Opowiedz mi, kotku.
Ho, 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 ho.
Honey? Honey miałknęła. Co im się stało?
To na pewno zaklęcie przeciwieństw. Zamieniliśmy psa w kota.
Czy możesz to odwrócić?
Jasne, wystarczy, że machnę różdżką.
Hmm, to dziwne.
Sing, sing, sing along my sing along song.
Pięknie śpiewasz, Chelsea.
Pięknie!
To było przecudowne, Chelsea!
To wy mnie słuchałyście?
No jasne! Zrobiło mi się zaraz weselej!
Dzień dobry wszystkim!
Królowa tęczy Barbie!
Witajcie, księżniczki. Chelsea, jesteś w samą porę. Urządzamy królewski koncert w Podniebnym Pałacu. Właśnie szukam numeru na finał. Czegoś wyjątkowego.
Już znalazłaś! Chelsea świetnie zaśpiewa w finale.
Świetny pomysł, pomarańczowa księżniczko. Co ty na to, Chelsea?
Ja?
Wiem, że uwielbiasz śpiew.
Mogę spróbować. A czy wy też śpiewacie?
A skąd? My tańczymy. Królowa Barbie nauczyła nas kroków do tańca chmur.
Patrz! I pięć, sześć, siedem, osiem!
To było bardzo oryginalne.
Już rozumiesz, dlaczego to ty musisz śpiewać w finale Chelsea.
Tak, no właśnie.
Oto ja, wielki książę Notto! Chcecie zobaczyć mój popis na koncert królewski?
Cześć, Notto. Ty też występujesz?
No jasne, a czemu bym nie miał? Zobaczcie mój nowy wynalazek! Notto Orkiestra!
Powiedział motokabelek?
Patrzcie na to! Barwne chmury!
Podniebna Rada z pewnością cię usłyszy. Dzięki, Notto. Ty wystąpisz po księżniczkach, a po tobie Chelsea. Dobrze, muszę teraz iść sprawdzić scenę. <laughs> To będzie wspaniały koncert.